Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, kochani, będzie czytanie z serii Wiadomość dla Ciebie, mój drogi, moja droga, od Wszechświata. Są trzy możliwości. Serdecznie zapraszam do wyboru. Pierwsza. Zobaczymy, co tarot. I jeszcze na ten styczeń, na początek roku. Zapraszam. Pierwsza opcja. Moi drodzy, może odsunę tutaj, tak, będzie wygodniej. Mamy głupca, wieżę i trzy miecze. Kochani, głupiec mówi o tym, że sporo nowości Was czeka. Można by powiedzieć nawet nowa droga życia. Nowe sprawy, to mogą być nowe uczucia, nowa praca. Ale moi kochani, zanim te nowości przyjdą do Was, moi drodzy, zanim poczujecie je, to będzie tego typu sytuacja, że pewne sprawy, które obecnie Was dotyczą, które są w Waszym życiu, oczywiście nie wszystko wiadomo, kochani, to odejdzie do przeszłości. To stare, które było budowane przez jakiś czas, powiedzmy, na niewłaściwych fundamentach, kochani, po prostu zostanie zburzone. Wszechświat Wam w tym pomoże. Kochani, a na to miejsce przyjdzie właśnie nowe. O czym mówi głupiec, moi drodzy. Nowe. Kochani, to może kosztować Was troszeczkę nerwów, smutku, płaczu, rozczarowania, o czym właśnie mówi karta trzech mieczy, kochani. Ale po tym smutku, rozczarowaniu, tak jakby przejrzycie na oczy, ściągniecie te przysłowiowe, kolorowe, różowe okulary, kochani, i zobaczycie jasno, że pewne rzeczy muszą odejść do przeszłości, trzeba będzie się z nimi pożegnać, żeby móc po prostu, moi drodzy, przyjąć do siebie, do swojego życia nowe sytuacje, nowych ludzi być może, kochani, jak najbardziej.
I wszystko, co się wiąże z nową drogą życia. Bardzo pozytywna energia, mimo że, moi drodzy, te dwie karty to jest negatywna energia, smutna, ale też oczyszczająca, kochani. Ale głupiec, kochani, mówi o tym, czeka cię dużo nowych spraw. Nie bój się nowego. To była pierwsza grupa. Druga. Moi drodzy, tu macie same buławy, więc Wszechświat chce wam przekazać za pomocą tarota, że sporo działania będzie, kochani. I tutaj jest, są cztery buławy, które mówią, że czeka was radość. Radość, możliwość planowania różnych rzeczy, planowania wspólnego życia z partnerem, z partnerką, kochani. Na przykład w małżeństwie, kochani, planowania na przykład remontu mieszkania, czy nawet budowy domu, jak najbardziej. Spotkania towarzyskie. Ale moi drodzy, musicie zrzucić z siebie pewnego rodzaju ciężar, tak? Zauważyć, kochani, siebie w tym kontekście, że wy pragniecie radości i takie sprawy, które długo się ciągną za wami i tak naprawdę już was jakby nie dotyczą, nie są wasze, kochani, bo ktoś coś wam na przykład y, zrzucił na was, ktoś chciał się wami wysłużyć, kochani, to to już ten okres się skończy, moi drodzy. Ale to musi być po prostu z waszym udziałem też, kochani. Jak najbardziej. Karty sugerują. Y, to będzie też najbliższy czas dość pracowity, o czym mówi dziewiątka buław, kochani. Dziewiątka buław mówi o tym, że y, trzeba będzie pewne rzeczy odsunąć od siebie właśnie, żeby poczuć lekkość i móc zacząć po prostu radować się, planować, kochani, i cieszyć się życiem. To była druga opcja. Trzecia opcja. Cóż Wszechświat chce wam przekazać? Moi drodzy, dwa rycerze. Rycerz buław i rycerz mieczy, kochani. I królowa kielichów. Moi drodzy, w najbliższym czasie to u was będzie taka ognista energia. Planowanie. Planowanie, moi drodzy, często to będzie się odnosić do spraw zawodowych, ale też nie tylko, moi drodzy, bo tutaj też się pojawiły kielichy, królowa kielichów, kochani.
I będzie w waszym życiu w najbliższym czasie bardzo dużo takiego zamieszania, bym powiedziała, ale generalnie, moi drodzy, jeżeli podejdziecie do tego z taką dozą realizmu, dystansu i nie dacie się zwieść na przykład jakimś tam y, y, czyimś obiecankom, kochani, może to być jakiś nowy, poznany człowiek, który będzie wam obiecał jakieś świetne y, kontrakty, kochani, to zwróćcie na to uwagę, czy to ma, y, czy to wygląda wszystko tak, jak powinno wyglądać. I na przykład, moi drodzy, też jak ktoś pozna nową osobę i ona będzie taka bardzo energiczna, kochani, ale przyjrzyjcie jej się dobrze, czy ona nie tylko, czy tylko dba o swoje interesy, a czy również was bierze pod uwagę, wasze po prostu odczucia. I tu tarot na to zwraca uwagę, kochani. A dalej pojawiła się królowa y, kielichów, która mówi, że sobie z tym świetnie poradzicie, bo to jest energia już taka dojrzała, y, kochani, to jest energia taka, y, która umie, y, ta królowa umie przewidzieć cudze y, zamiary, tak? Kochani, stańcie się tą królową kielichów, moi drodzy, żebyście właśnie mogli w tym najbliższym okresie, który teraz nadchodzi, po prostu zwrócić dobrze uwagę na to, co jest dla was dobre, na wszystko, co po prostu nie dać się zranić, tak? Dziękuję serdecznie za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.